Trójkę i Zach Cook z czwartego pola startowego. Najtrudniej, najtrudniejsze na pewno zadanie przed Australijczykiem. On dwójka z bonusem, co prawda, ale zobaczymy, jak teraz.
Mówiłeś o tym, że tylko Maciej teraz zrobi Zach Cook w kasku żółtym, w białym. Daniel Bewley, nie najlepszy start, najlepiej oczywiście pole A. Kacper Woryna już tam siedzi mu na deflektorze, podjechał niebezpiecznie Dan Bewley, Woryna prowadzi. Młodzieżowiec Włókniarza Franek Karczewski spada na czwartą pozycję, ma ogromne problemy, będzie leżał.
Ale się podnosi.
Podnosi się i to bardzo ambitnie, bardzo aktywnie, chociaż to nie jest łatwe, bo ten motocykl też trochę więcej waży z taką wagą, trzeba to przerywać.
Nie, nie, nie uda się, nie uda się, nie uda się, nie uda się.
No właśnie. Specjalnie jest za dużo.
Nie, nie, absolutnie, nie, żadnego równania.
Zgarniałbyś?
Nie, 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 nic, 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 bo myślę, że y, ciężki sprzęt spowodowałby jeszcze większe szkody na tym torze.
Dlaczego? Tutaj widzimy, jak wypchnięty był młodzieżowiec Lwów z Częstochowy. Na drugiej, trzeciej pozycji Bewley i Cook.
Prostym motocyklem Karczewski wiedział, że popełnił błąd, wjechał zbyt głęboko i tu już były duże problemy. Mówiąc wprost, tyłek na tylnym błotniku, na, o, na, no widzimy na wysokości.
No powiem ci, że mm, ja już widziałem jego upadek we wczorajszej telegazecie, patrząc, jak się składał w ten wiraż.
<laughs> Tak, mogło tak być rzeczywiście. Nie rozłączał się z motocyklem, był w tych warunkach.